O właśnie tak widać. Niestety. To jest dowód temu wawy przeciwpowodziowe. Niestety, tak widać. No.
Ja wezmę farbę i namaluję. Jak będzie mało wody, to pójdę i namaluję kreski. Uważajcie, bo tutaj można się wywrócić bardzo łatwo. Ja już lądowałem dwa razy prawie dzisiaj, ale tak. Radę.
Mm.
To mam iść spać spokojnie?
Tak widać taką sytuację właśnie. Tutaj są ławy i ludzie. Każdy robi jak może, każdy się broni od tego. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy, że nic złego nie może nas spotkać.
Jest porzeczką ostatnio.
Przepraszam bardzo, czyje te ławy, to czyjeś jest?
Trzeba pilnować.
Ale to czyje tam to jest? Że to można wziąć i tam mógł położyć.
A czemu nie przyszedłeś pomagać?
Ja mi bułki
Ja?
Co?
kupują.
Nie, no bo ja jutro jadę do Warszawy.
No jutro, jutro.
A bułki są tak słabo wypieczone.
O kurde.
Kupowałem takie dwa bliźniaki chyba były. Ale w ogóle to do czego się brało chłopie litr mleka to butelka,
Nie, że to czyjeś jest, to no zostały, kurde.
No ludzie, to ciężkie jest.
Szczęścia, zdrowia!
Spróbujemy to zabezpieczyć. Miałem.
Nie to dzisiaj, żeby rzepa dojrzał, to robi. Nie, co ty robisz?